W tym odcinku poopowiadam Ci o tym, jak można przygotować się do kryzysu, który nieuchronnie nadchodzi coraz większymi krokami i też kilka pomysłów na to, jak możesz bezpośrednio skorzystać na współpracy ze mną. Zapraszam do wysłuchania. Nazywam się Marcin Kądziołka i witam Cię serdecznie w podcaście 3% lepszy. Będę prezentował Ci tutaj treści z zakresu rozwoju osobistego i zwiększania efektywności Twoich działań. Będzie też o książkach, bo od 2004 roku prowadzę wydawnictwo Złote Myśli. Celem mojego podcastu jest to, żebyś mógł małymi krokami ulepszać swoje życie, byś stawał się w każdym tygodniu minimum 3% lepszy. Zapraszam Cię do słuchania. Witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym odcinku podcastu 3% lepszy. Dzisiaj porozmawiamy sobie o kryzysie, który jest nieuchronny, który na pewno nadejdzie. Nie wiemy tylko, w jakim zakresie i jak duży to będzie kryzys. Natomiast na pewno on się pojawi i będzie odczuwalny wszędzie, w każdym kraju, w każdym zakątku kuli ziemskiej i w ten czy inny sposób dotknie każdego z nas. Mówię oczywiście o kryzysie, który zostanie, czy już został wywołany przez koronawirusa i te wszystkie działania, które nastąpiły po tym, czyli zamykanie kolejnych krajów, zamrażanie gospodarek itd., itd. Więc no myślę, że nie masz co do tego wątpliwości, że ten kryzys nastąpi, że trzeba się do niego przygotować, że to też nie jest taka sytuacja chwilowa, tylko być może będzie to trwało dużo dłużej niż kilka miesięcy, więc nie warto przeczekać danego okresu, tylko trzeba się przygotować, że ten świat się zmienił i wykorzystać jak najlepiej te zmiany, które nastąpiły. I jak to zrobić? No, moim zdaniem warto, żebyś sobie przeprowadził taką analizę, czyli jakie trendy wygeneruje obecna sytuacja i jak ty konkretnie możesz na tych trendach skorzystać. Bo o ile jesteśmy całkowicie różni, każdy z nas jest różny, każdy z nas ma inne talenty, każdy z nas jest dobry w czymś innym, to trendy już są bardzo ogólne. Czyli trend na przykład taki, że wszystko się przenosi do internetu. Ten trend oczywiście istnieje od wielu lat, ale w momencie, gdy nastąpił kryzys związany z koronawirusem, to momentalnie, momentalnie nastąpiło ogromne przyspieszenie. No bo skoro nie możemy korzystać ze sklepów stacjonarnych, to musimy korzystać z internetu i z zakupów internetowych. No bo przecież nie jesteśmy w stanie pozbyć się całkowicie kupowania. Tak? Musimy się zaopatrzyć w rzeczy, których potrzebujemy, a jeżeli nie jesteśmy w stanie pojechać do sklepu, no to przynajmniej wyklikamy to przez internet. Więc jest to trend, który już jest widoczny, jest bardzo mocny i w ten czy inny sposób warto by było, żebyś z tego trendu skorzystał lub skorzystała.
Ja Ci pokażę na własnym przykładzie. Myślę, że to jest najlepszy sposób, żeby Ci dać taką perspektywę właśnie, co Ty też możesz zrobić, jak sobie zobaczysz, jakie są Twoje mocne strony, jak możesz na tych trendach skorzystać. Moje założenie jest takie, że wszystko, co będę robił w najbliższych miesiącach, musi być możliwe do zrobienia właśnie online albo przez telefon. Czyli całkowicie zakładam, że w ogóle nie będzie możliwości spotkań 1 na 1 czy w jakichś grupach. Pewnie to jest zbyt mocne założenie, ale na przykład w momencie, gdy nagrywam ten podcast, jest obowiązek kwarantanny i w Polsce, i w Hiszpanii po 14 dni, więc jakbym chciał polecieć, no lecieć w ogóle się nie da, ale jakbym chciał na przykład samochodem pojechać do Polski i wrócić, to minimum miesiąc jestem zablokowany, bo najpierw po wjeździe do Polski bym musiał 14 dni siedzieć w kwarantannie, a potem po powrocie 14 dni w Hiszpanii. Więc zakładam, że jakiekolwiek spotkania nie wchodzą w grę. Drugie z moich założeń jest takie, bo tutaj mówię stricte o takich biznesowych kwestiach, o takim podejściu właśnie biznesowym i zarabianiu pieniędzy, bo myślę, że to jest mocno istotne. Oczywiście kwestie psychiczne, psychologia i tak dalej też są emocjonalne, bardzo istotne, ale tu się skupię na tych kwestiach bardziej takich twardych, finansowych. Drugie moje założenie jest takie, że klient, dla którego świadczę jakieś usługi czy towary, musi mieć pieniądze. No bo wiemy, że skoro jest kryzys, czy za chwilę nastąpi coraz większy, to wiele ludzi straci pracę, więc mogą nie mieć pieniędzy, więc swoje usługi warto kierować do takiego klienta, który cały czas ma pieniądze i będzie chciał je wydawać. Po trzecie, jeżeli mówimy o jakimś partnerstwie, to warto sprawdzać, czy dana firma jest stabilna. Firma, z którą współpracujemy, musi być stabilna, no bo co z tego, że wykonamy jakieś usługi, gdy potem ta firma nie będzie w stanie ich za nie zapłacić. Czyli to trochę się wiąże z tym, że ktoś ma pieniądze, ale drugie założenie jest takie, trochę dalej idące, że ma mieć pieniądze teraz i jest jego sytuacja na tyle stabilna, czy ma biznes na tyle poukładany, że nie zbankrutuje w ciągu najbliższego czasu. Więc firma musi być stabilna. I kolejne moje założenie jest takie, że jeżeli widzę jakieś luki w moich umiejętnościach, w tym, co potrafię robić, czyli jest to moja mocna strona, ale gdzieś jakieś luki występują, to potrzebuję te umiejętności zdobywać tak szybko, jak tylko się da, żeby jeszcze bardziej wzmocnić moje mocne strony. Nie skupiam się na słabych stronach, mam ich mnóstwo, ale się na nich nie skupiam. Skupiam się na mocnych stronach i chcę je jak najszybciej jeszcze bardziej wzmocnić. I myślę, że to są bardzo takie ogólne założenia, że warto się na nich wzorować, bo to jest podstawa, taki fundament i z tego punktu w ogóle wychodzimy. I to, co mam teraz, czyli zarządzam Złotymi Myślami, złotemyśli.pl i eMentor, ementor.pl.
To są dwie platformy do sprzedawania wiedzy, tak w skrócie mówiąc. Złote Myśli, e-booki, audiobooki, książki związane z rozwojem osobistym, ze zdobywaniem wiedzy, ze stawaniem się coraz lepszym, a eMentor, platforma do sprzedaży kursów wideo, czyli też wiedza. I to są dwie firmy, które działają tu i teraz. I teraz trend, jaki się pojawia i trend, jaki chcę tutaj wykorzystać, to to, że ludzie będą potrzebować nowej wiedzy. Bardzo praktycznej wiedzy, żeby móc się szybko przebranżowić, bo skoro nadchodzi kryzys, wiele osób już zostało zwolnionych z obecnej pracy albo za chwilę zostaną zwolnieni i być może ich stanowiska pracy w ogóle znikną, bo działali w branżach, które już się nie podniosą albo nie będą miały racji bytu, to ci ludzie będą musieli bardzo szybko się przebranżowić i zacząć działać w jakichś innych sektorach, bo nie są w stanie nie funkcjonować w ogóle, tak? Więc będą potrzebowali zdobyć wiedzę, którą my jesteśmy w stanie dostarczyć, ale co ważne, na pewno nie będą chcieli za nią dużo płacić, bo czy ktoś ma pieniądze, czy nie, w momentach kryzysowych każdy będzie oglądał każdą złotówkę 5 razy, zanim ją wyda. Więc jaka jest nasza odpowiedź na ten trend? No po pierwsze, musimy się bardziej skupiać na konkretnych dziedzinach wiedzy. Musimy mieć książki i kursy, które będą odpowiedzią na kryzys. Musimy szybko sprawdzać, czego ludzie potrzebują, czego ludzie szukają i jako odpowiedź dawać książkę, dawać e-booka, dawać audiobooka, dawać kurs, żeby dana osoba mogła się szybko z naszych źródeł nauczyć i żeby tą wiedzę mogła bardzo szybko wdrożyć w życie i zacząć z niej korzystać. Więc to jest niezwykle istotne, żeby nie skupiać się teraz na też ważnych aspektach typu rozwój ogólnoosobowy, tylko na bardzo wąskich wycinkach wiedzy, żeby ktoś taką pigułkę wiedzy mógł szybko sobie zaaplikować i mógł z niej korzystać. To zawsze było istotne, teraz już jest mega, super, bardzo hiper istotne. W związku z tym na przykład budujemy nową wersję strony mentor.pl, bo tutaj dochodzi jeszcze ten trend, że będzie coraz więcej osób, które też chcą sprzedawać wiedzę, które są potencjalnymi autorami kursów, książek, więc tu też musimy być gotowi na to, żeby mieć nowoczesną platformę, żeby ten zwiększony ruch obsłużyć, bo już widzę, że właśnie to w tę stronę idzie. Tych zapytań jest coraz więcej. Więc budujemy nową wersję strony mentor.pl. Złote Myśli już są odświeżone na komórkach. Pewnie w drugim rzucie też będziemy budować nowy layout, nową stronę dla całych Złotych Myśli. I generalnie odchodzimy od takiej ogólnej motywacji, wchodzimy właśnie w bardzo konkretne rozwojowe tematy, takie, które można szybko wdrożyć w życie. I tu od razu propozycja dla Ciebie, bo być może mogę Ci też w jakiś sposób pomóc w tych trudnych czasach. Jeżeli masz konkretną wiedzę z jakiejś dziedziny, która może pomóc innym w kryzysie, i to jest bardzo istotne, że właśnie w kryzysie, w tym czasie takim ciężkim, to zapraszam Cię do kontaktu. Napisz maila na kontakt@3lepszy.pl i napisz pokrótce, o co chodzi, czy masz właśnie wiedzę, czy chciałbyś się nią podzielić, czy to bardziej widzisz siebie w kategorii autora kursu wideo, czy bardziej może książki. Więc jeżeli tylko będzie podstawa do tego, właśnie Twoja wiedza będzie w stanie pomóc innym osobom i stwierdzimy wspólnie, że to jest taki dział, że jest on komercyjnie sensowny, no to możemy porozmawiać o tym, czy to możemy wydać w formie książki, czy zrobić kurs, czy może i jedno, i drugie. Nawet jeżeli nigdy nie sprzedawałeś nic online, no to my to robiliśmy to od wielu lat, więc najważniejsza jest Twoja wiedza i chęci do działania. Być może jesteś w takiej sytuacji, że właśnie Twoja praca straciła sens dotychczasowa i szukasz czegoś nowego, no to może to być dla Ciebie jakieś źródło dodatkowego dochodu. Więc to jest pierwszy trend, który właśnie wykorzystuję w Złotych Myślach i w e-mentorze. Drugi trend jest taki, nad którym też sugeruję Ci mocno się zastanowić i popatrzeć na swoje umiejętności, swoje działania w takiej perspektywie, że ludziom pogorszy się standard życia. To jest nieuniknione. Większość ludzi będzie musiała ograniczać wydatki, będzie musiała się pogodzić z tym, że nie będzie w stanie funkcjonować na dotychczasowym poziomie, tylko będzie musiała ten poziom życia obniżyć, no bo stracą pracę, tym samym stracą przychody. Może do tej pory pracowały dwie osoby w małżeństwie, a teraz na przykład żona czy mąż stracą pracę i będą sobie musieli radzić w jakiś inny sposób. Więc to jest nieuniknione, taki jest trend. Więc warto mieć produkt czy usługę, która wkłada ludziom pieniądze do kieszeni, bo na to zawsze jest popyt, a w momentach takich kryzysowych, gdzie ludzie są często postawieni pod ścianą, to gdy ty masz produkt, który ludziom da te pieniądze, a nie będzie od nich tych pieniędzy wyciągał, no to momentalnie jesteś wygrany i wtedy ta sprzedaż jest dużo łatwiejsza. Więc poobserwuj swoje otoczenie, poobserwuj to, jakie masz mocne strony, czym się zajmujesz i zobacz, czy nie da się tego w jakiś sposób przekształcić tak, żeby inwestycja ze strony twojego klienta była minimalna, a ten zwrot w postaci właśnie gotówki dla niego był dużo większy i dużo szybszy. Jeżeli do tej pory działałeś w takiej branży, która dawała ludziom po prostu radość, przyjemność, to to jest istotne, ale na pewno będzie odsunięte na dalszy plan w momencie, gdy ktoś nie będzie miał pieniędzy na podstawowe potrzeby. Także jak ci się uda swoje działania przekształcić w taki tryb, że ty pokazujesz namacalnie, że ktoś zdobędzie więcej pieniędzy dzięki twoim produktom czy usługom, no to tutaj i jeszcze nie będzie wymagało to jakiejś dużej inwestycji wstępnej, no to tu możesz być wygrany i możesz mocno powalczyć z konkurencją. I patrząc na ten trend, do tej pory miałem jedno rozwiązanie, teraz mam nawet dwa.
bo zajmuję się też pomocą frankowiczom, bo sam jestem frankowiczem, wiem jak to wygląda i pomogłem już wielu osobom w walce z bankiem, więc to jest taki dobry produkt na obecne czasy, bo po pierwsze nie wiadomo, co się stanie z kursem franka, czy nie pójdzie do góry, więc to jest mocno niepewna sytuacja, właśnie gdy ludzie tracą pracę, to nagle mogą mieć problem ze spłacaniem rat, a wcześniej tego nie było. Więc tu w momencie, jak jestem w stanie pomóc komuś, żeby tego kredytu frankowego w jakiś sposób się pozbył albo mógł zmniejszyć swoje miesięczne obciążenia, no to świetny produkt na obecne czasy. I tym się zajmuję już będą 3 lata, czy nawet więcej, więc to jest produkt, który cały czas tutaj funkcjonuje i tak jak mówiłem, wielu osobom już byłem w stanie pomóc. Doszedł jeszcze drugi bardzo ciekawy produkt, też z tej samej firmy, z firmy Votum, czyli odszkodowania i renty. I to jest też idealny produkt na obecne bolączki, bo produkt, który tylko i wyłącznie wkłada ludziom pieniądze do kieszeni. Oczywiście nie każdemu, tylko osobom, które miały jakiś wypadek, ale to jest taka, wydaje mi się, podwójna pomoc, bo nie dość, że pomagasz generalnie drugiej osobie, no to ktoś, kto miał wypadek i jest w ciężkiej sytuacji właśnie poprzez te powikłania powypadkowe, no to tym bardziej mu się przydadzą jakieś dodatkowe środki, pieniądze, które może przeznaczyć na, nie wiem, na rehabilitację czy na codzienne funkcjonowanie, więc to jest fantastyczny produkt. I być może też jestem Ci w stanie tutaj pomóc, po pierwsze bezpośrednio, jeżeli masz kredyt we frankach, mogę Ci pomóc się od niego uwolnić. Może miałeś wypadek, to też warto się skontaktować i zobaczyć, jakie tutaj są opcje, bo może należy Ci się jakieś zadośćuczynienie, jakieś odszkodowanie, może renta. Opcji jest naprawdę sporo i trzeba się przyjrzeć dokładnie każdemu tematowi. Może ktoś z Twoich znajomych miał wypadek i w ten sposób jesteś też mu w stanie pomóc. Może po prostu czekają na Ciebie jakieś pieniądze. Po drugie, może chcesz też pomagać ludziom w ten sposób. Bo ja oczywiście sam tego nie zrobię. Tutaj jest ogromne pole do popisu i tu działamy w konwencji pomagaj i zarabiaj, czyli oczywiście pomagamy tym osobom odzyskać ich pieniądze, należne pieniądze, ale też dostajemy za to wynagrodzenie. Więc może to jest jakaś opcja też dla Ciebie w ciężkich czasach i jesteś chętny, żeby dołączyć do naszego zespołu, to też zapraszam. Napisz po prostu na kontakt @3lepszy.pl, 3 pisane trójeczką, czyli trójeczka lepszy.pl i znowu w paru słowach, tak jak mówiłem w przypadku kursów czy książek, tak samo tutaj w przypadku tematów frankowych czy odszkodowań, napisz, o co chodzi w krótkich paru słowach, zostaw swój numer telefonu, zadzwonię, porozmawiamy, a może to będzie dla Ciebie jakaś albo opcja na dodatkowe pieniądze, albo na sposób na działanie. I tutaj mam też taką refleksję, bo ja tematem rent odszkodowań zajmuję się od 2 miesięcy.
więc stosunkowo niedługo. Jednak mamy to w ten sposób skonstruowane, że bardzo łatwo można zacząć, ponieważ specjaliści są po stronie firmy Votum. Czyli nie musisz być super specjalistą, żeby przeprowadzić rozmowę z klientem i dowiedzieć się, jakie on ma potrzeby. Ale inny wniosek, który mi się nasuwa taki, że jeszcze 3 miesiące temu nawet bym nie podejrzewał, że to będzie temat, który mnie zainteresuje. Natomiast po zobaczeniu perspektyw i po sprawdzeniu, że to jest temat, który da się wykonywać też w sposób zdalny, przez telefon i przez właśnie nowoczesne narzędzia komunikacyjne, no okazało się, że to na czasy kryzysu jest no niesamowity temat, którym warto się zająć. I też poświęciłem i cały czas poświęcam, czy poświęcam może złe słowo, inwestuję bardzo dużo mojego czasu w zdobywanie wiedzy i zdobywanie nowych umiejętności. Więc to kolejna taka cegiełka dla Ciebie, której warto się uchwycić, że jeżeli szukasz wielu różnych możliwości, a sugeruję mieć kilka źródeł dochodu, bo nigdy nie wiadomo, co się wydarzy w Twoim podstawowym biznesie i warto mieć zabezpieczenie, żeby po prostu spać spokojnie, to gdy szukasz aktywnie, patrzysz, jakie są opcje, nie musisz tego robić jakoś super aktywnie, ale przynajmniej mieć otwarte oczy i się rozglądać. I w momencie, jak znajdziesz coś ciekawego, to drąż temat, zdobywaj wiedzę. Jest mnóstwo właśnie kursów, książek, sprawdź, jakich umiejętności aktualnie potrzebujesz. Jeżeli tylko widzisz jakieś braki i potrzebujesz czegoś, co pozwoli ci być lepszym i mieć mocniejsze te twoje silne strony, no to weź książkę, kup książkę, kup kurs, wejdź na YouTube'a, pooglądaj darmowe filmiki. No, możliwości jest ogrom, wiedza jest wszędzie. Oczywiście ja sugeruję, że lepiej jest wydać pieniądze, kupić książkę, kupić kurs na bardzo konkretny temat i nauczyć się bardzo szybko danej umiejętności, niż szukać po omacku cały czas korzystając z darmowych materiałów. Bo jeżeli zaczynamy i chcesz po prostu się zorientować, czy dany temat jest dla ciebie, czy nie, to oczywiście darmowe materiały są super. Natomiast potem czasami jest tak, że więcej czasu spędzasz na szukaniu dobrych źródeł niż na samej nauce. A tutaj nie ma czasu. Jest sytuacja taka, że trzeba bardzo szybko się orientować, bardzo szybko trzeba te umiejętności zdobywać, więc no moim zdaniem lepiej wydać kilkadziesiąt, kilkanaście czy kilkaset złotych czasem i skorzystać z kursu, który nas uczy krok po kroku od A do Z danego tematu, niż tracić czas na szukanie darmówek. Podsumowując, Zobacz, jakie są trendy. Dwa podstawowe, o których mówiłem, to są takie, że wszystko się przenosi do internetu, a po drugie ludzie tracą pracę i nie będą chcieli albo nie będą mogli wydawać pieniędzy, więc to są takie trendy, których nie da się ominąć, nie da się im zaprzeczyć. One już są i będą przybierały tylko na sile. Pewnie jak się dobrze zastanowić, to tych trendów będzie więcej. Ja na ten moment nie potrzebuję szukać innych, bo jak widzisz, jest tutaj wystarczająco pracy, żeby skorzystać z tych dwóch. Więc zobacz, jakie są trendy, skonfrontuj to ze swoją sytuacją i zobacz, jakie masz mocne strony i jak możesz na tych trendach skorzystać, a potem szukaj możliwości, żeby rzeczywiście te trendy były dla ciebie pomocą, a nie utrapieniem. I jeszcze taka drobna uwaga na koniec. Jeżeli masz teraz coś, co ci fantastycznie działa i wiesz, że to jest stabilne i że to będzie funkcjonować, bo na przykład się wpisuje w któryś z tych trendów, to skup się na tym, to nie szukaj czegoś innego. To, że ja mam kilka tematów, nad którymi działam, to jest przede wszystkim zasługa mojego zespołu, zasługa automatyzacji, że jak powiedziałem na samym początku tego odcinka, i Złote Myśli, i eMentor to są już firmy, które działają od lat. One są poukładane i funkcjonują. W momencie, gdybym miał od zera budować kilka tematów, to by to było z góry skazane na porażkę. Tak naprawdę ja dorzucam tylko temat ten odszkodowań rent, bo on jest też, no znowu, znam już całą też infrastrukturę, jak to wszystko działa w firmie Votum, bo działamy od wielu lat właśnie we frankach. Więc to też nie jest taka totalna nowość i sugeruję Ci sprawdzanie, ale nie angażowanie się w jednym czasie w wiele różnych tematów, bo to się nie sprawdzi. A w momencie, gdy już masz coś poukładane i uwolnisz trochę czasu, to wtedy zupełnie inna sytuacja. Wtedy, tak jak powiedziałem, warto sobie budować dodatkowe źródła przychodów, bo nigdy nie wiesz, czy to twoje pierwotne nagle nie zostanie odcięte, nie wyschnie i może zostać na lodzie. Jeżeli masz jakąś przestrzeń do współpracy tutaj z nami, czy ze mną konkretnie, to zapraszam jeszcze raz na kontakt@3lepszy.pl. 3 pisane trójeczką, czyli trójka lepszy.pl. Wrzucę jeszcze ten kontakt oczywiście do opisu odcinka. A ja Cię z tego miejsca pozdrawiam i do usłyszenia w kolejnym podcaście 3% lepszy. Trzymaj się, Marcin Kądziołka. Dziękuję Ci bardzo za wysłuchanie tego odcinka. Jeśli był on dla Ciebie wartościowy, to podziel się ze swoimi znajomymi. Spraw, żeby również oni mogli poczuć, jak to jest, gdy stają się lepsi chociażby o 3% w każdym tygodniu. Jeśli słuchasz tego podcastu na platformie, która umożliwia wystawianie ocen, umożliwia zostawianie komentarzy, to podziel się komentarzem. Zostaw swoją opinię, kliknij w te gwiazdki.
Będę Ci za to niezmiernie, niezmiernie wdzięczny. I zawsze zapraszam Cię na stronę 3lepszy.pl. 3 pisane cyferką. 3lepszy.pl. Pozdrawiam serdecznie, Marcin Kądziołka.